Hej, z tej strony Eleven, to jest ponownie The Binding of Isaac Afterbirth Plus! Wow! Nie wiem, czy dałbym radę powiedzieć to kiedykolwiek szybciej. E, więc nagrywam sobie kilka odcinków, że tak powiem, pod rząd, póki mam czas. Niestety cały czas mam problem z kamerą, więc jej nie będzie przez te trzy odcinki, może jeszcze kilka więcej. E, przepraszam za to, wróci prawdopodobnie później, ale mam nadzieję, że przeżyjecie, przynajmniej będziecie mieli takie, wiecie, troszeczkę bardziej klimatyczne, nostalgiczne odczucie czegokolwiek, więc zrobiliśmy run na hardzie nową postacią, zrobiliśmy Greedier Mode, więc może czas na zrobienie jakiegoś challenge'a. Więc y, mamy listę challenge'y, Wichcia mi poleca, żebym obczaił te challenge tutaj na dole. April Fools, Pokemans, Pokemans, to, to brzmi jak coś, coś jak z Pokemonami, Ultra Hard Pong. Y, może spróbujmy Bucks, Baka Swords. Spróbujmy! Zobaczmy, na czym to polega. Coś z tyłem pewnie związane. <laughs> Bardzo z tyłem związanego. Jedziemy od końca, kochani. Mega Satan. I co, jedziemy do samego początku gry? Wow! Zaraz, zaraz, zaraz. Pozwólcie mi włączyć sobie Extra Hard. Zobaczmy, co mamy i Found Hard. Chcę zobaczyć, jakie mam... Mam cztery damage'a? Why? Why? Eee... Okej, Extra Hard mi się już nie przyda, to też nie za bardzo. Za to chciałem chętnie zobaczyć... Nie... Eee, nie mam dużo przedmiotu. What? One się generują losowo? One jakieś mega mocne nie są. No na szczęście wiem mniej więcej, jak działa walka z mega szatanem, więc może nie pójdzie tak źle. Niestety zawsze zapominam sobie, kiedy strzela Brimstone'em na, przed, przed siebie, więc to może być problematyczne. Ho, ko, koleś, hola. Mamy Midas Touch, więc możemy go na chwilę zamrozić w złocie. To jest, to jest pomocne chyba. Ta tarcza mnie chroni w końcu czy nie? No kuźwa! Halo. Okej, to jest, to jest okropne. Zaraz, wiecie co, dam się zabić, bo ja już tutaj widzę, że nie mam opcji z takim damage'em. Ała, boli. Restart. Czy mamy, mamy inną postać i mamy... Mamy teraz... O, teraz mamy jakiś damage właściwie. Więc teraz możemy coś zdziałać. To chyba trzeba restartować, dopóki nie znajdzie się odpowiedniego damage'u. Mamy pięć damage'a teraz. Oh god fucking damn it. Oh god. No ale zawsze lepiej niż... Co to jest za item? Nie mam pojęcia. Dobra, zostawimy to i ciśniemy. <laughs> A to jest walka tylko z Mega Szatanem, czy... O, wow! Wey! Co to jest? Magnetyczne łzy, przy czym nie, jakieś tam była chyba elektryczna. Bo tak się wydawało.
Czy magnetyczne? Nie magnetyczne, jak one się nazywają? E, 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 e. A, bo ja mam różne łzy, mam, mam... Nie pamiętam, jak się te itemy nazywały. Free Dollar Bill? To mam? To jest to od różnych łez? To chyba to jest. Tam widziałem jakąś elektryczność, to mi się podoba, elektryczne łzy. Z Wiśnią robiliśmy omówienia tych modów do Isaaca. I jak się okazuje... Znaczy o, omówienia modów, omówienia tych itemów, które ludzie sugerowali, jak się okazuje, niektóre wprowadzono do gry, tylko że w troszeczkę innej formie, ale są i można je poznać po tym. Więc jak słuchaliście u Wiśni tych ciekawostek z Isaaca, co czasami pomagałem mu nagrywać, albo co nagrywał z kilkoma osobami czasami, to niektóre z itemów faktycznie trafiły do tej gry, finalnie. Więc to jest interesujący koncept. Way. Powo- No nie! Obsrańcy! Serio. Nawet tego czarnego serca nie mogę zebrać, halo! No serio? Okej, teraz tylko to siodło rozdupić. Po co mi monety? Muszę zbierać, bo nie wiem, czy na następne piętra będę musiał iść. Tu jest, są drzwi, więc będę musiał iść dalej na pewno. Eee, no mam zerowe szanse na przeżycie tego. <laughs> e, e, kurwa lamie. E, jeszcze, o, nie! O nie! To sobie proszę, nie, okej, get me, get me, nieważne, wiecie co, ja zrestartuję. O, hej, witajcie z tej strony Eleven, to spodowie The Binding of Isaac Afterbirth Plus, wiecie, wiecie, tak zrobimy sobie challenge'a i całkiem przypadkiem zrobimy sobie tego challenge'a, patrzcie, już mam wszystko upatrzone, ogarnąłem sobie przed filmem, tak da, co? What? Wow, to mi się muszą naprawdę fajne itemy trafić, żebym dał radę to zrobić. Czy pewnie tak by dało radę, ale wiecie, znacie mnie, jestem Wiza, Wise Eleven, witam was serdecznie, zmieniam nick, kurwa, muszę nowy kanał założyć. O, coś ci się przykleiło do mordki, ojej, będą wybuchać po czasie, o nie, to takie przykre, takie przykre. Tak mi smutno, naprawdę nie chciałem. No zdechnij już, kurwa.
Haha! Yeah! Dobrze! Yeah! Czyli idziemy na sam dół. Świetnie. Dobra, więc nie musimy pokonywać chyba The Lamb. Nie musimy. Starczył Mega Satan. Znaczy jakieś serca może? Nie, same pająki. Jasne. Dobra, schodzimy niżej. Katedra prawdopodobnie. Wow, to jest... <laughs> To jest niestandardowy run w Isaacu. To jest coś nowego totalnie. Od razu mega... A, od razu Mega Satan. Mogę mieć delikatny problem. Słuchawki mi się rozładowały w tej chwili. Aj, i mnie rozpraszają, bo mi pikają w uszy. Shit. Okej, jestem. Jestem gotowy. Yy, czy idziemy? Nie, bo tam idziemy do Mega Szatana. Musimy się wracać? Prawdopodobnie musimy się wracać. Czy musimy? Na pewno. O nie, portale. Dalej czekam, aż się znerfią. Um. No, przejdę się tutaj. Whatever. Health down, mało istotne. Retrovision. Full health by było bardzo fajne. Pretty Fly jest bardzo fajne. Range down. I can see forever. Trafią mnie raz i zdechnę. Wiecie co? Fuck. Okej, ale jesteśmy poziom niżej. Teraz będzie walka z matką. Walka z matką. Shit. O, jest wkurzona mama. Czyli jest dla mnie praktycznie nie do pokonania. Świetnie. Wow, to będzie żenujące. A jak weźmiemy the full...
<laughs> No jednak się The Fool przydało. Dobrze. Brał, o nie. Brownie. Nie! Oh, na styk. Jedno serce. O, dostałem serce. Fajnie. A co robi pigułka? Proszę nie bad trip. Proszę nie. Ex-Lax. Okej. Serca jakieś. O nie. Curse of the Tower to ja nie biorę, stary. No fucking way. Nad Dead Catem mogę się zastanowić. Chyba, wiecie co, Dead Cata wezmę. Idziemy niżej. Co? Nie mogę wziąć Dead Cata. Zaraz, czyli za każdym razem przedtem mogłem uciec z walki, ale nie mogłem mieć Dead Cata. Fucking serious? Are you fucking serious? Co? No chyba żartujecie! God fuck, to, to, to było nie fair. O. Chyba znalazłem mega mocarną kombinację. No i oczywiście zgadnijcie, co w tej kombinacji jest takiego mocarnego. Tech X. Jakżeby inaczej. Hello, Tech X, my old friend. A zaraz zginę. I tak, i tak. Może nie. Spróbujmy nie zginąć. Panu dziękujemy. Kolejny czarny. Czarne najlepsze. Uuu, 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 that went down quickly.
No, to poszło dobrze. Jeżeli teraz mnie jakimś cudem... O nie, mam przeklętą perłę. Mam... Mam cursed charge shot. To znaczy, że dostanie może mnie, mogło mnie wyteleportować z pokoju. Ła. Guppies Paw weźmiemy. Czemu by nie? Idziemy niżej. Jest! Możemy! Nie zabija mnie, w końcu! Dobra, teraz się musi udać. Ciśniemy niżej, następne piętra. Satan! We can do that. Użyłem pigułki, którą miałem najwyraźniej przypadkowo. Proszę umierać. Fang. Chciałbym dostawać mniej w pierdzielu. Chciałbym być ostrożniejszy. Ale nie umiem. Targają mną emocje. Yeah, pięknie. Beautiful. Porozwalmy ogniska, bo było tam kilka czerwonych, na które nie chciałbym się natknąć. Przy okazji postrzelam przeciwników z daleka. Z dystansu bezpieczniej powiedział, dostając pociskiem w twarz. Kurde! Serio? Bierzemy te serca. Cud, że mnie jeszcze nie, nie wyteleportowało. A naładujmy tak X i ciśniemy! Pociśnięte ładnie. Monety zbieramy, bo możemy coś kupić po drodze. Nie wiem, jak to działa, czy nam to wywali, czy nie. Ale kupić możemy. Mega Fatty. No i tyle by było z Fatiego. Wow. To było na styk. Już nawet się nie odsuwałem. Też inna kwestia, że nie do końca miałem gdzie. Okej, pięknie. Tędy? Tu jest tylko serce, nie ma kamieni z X-em, mam trzy bomby, więc to jest dobrze. Proszę się stąd wynieść, dziękuję. Ym, Found Hat sobie wyłączę. Opcję Extra Hat zostawię chwilowo. Portale rozwalić, najgorsze gówno. Ech.
I'm excited. Co, co to robi? To brzmi pozytywnie, więc może jakaś pozytywna. Co tak z buta mi wali tym laserem? Okej, świetnie. I schodzimy niżej. Czy się niżej, wyżej? Schodzi, schodzimy wyżej, bo zawsze schodzimy na dół. Teraz idziemy do góry. Tak. It lives. O cholera. Chciałem powiedzieć moje klasyczne no it doesn't, ale zobaczyłem mój pasek H P i się troszeczkę przeraziłem. Nie jest źle. Do Husha nie chcemy iść. Serdecznie przepraszam, ale <laughs> Husha chyba pominę. Okej, cichutko, bierz kluczyk i potrzebujemy serc. Potrzebujemy serc i to dużo, bardzo. Szybko. Nie mamy żadnej redukcji damage'u, więc dostajemy całe serca na umbie. Co jest troszkę bardziej niż słabe. Okej, o. Gdzie może być... A, chwila, moment, genialny! Zapomniałem, że mam Guppy's Paw. To było ekstremalnie głupie. Pewnie w porównaniu do początku odcinka mogę, mogę brzmieć bardzo na zmulonego. Ale troszeczkę tutaj tego czasu spędziłem. Zrobiłem sobie niby przerwę i tak dalej, ale... Wziąłem się na ten challenge. Stwierdziłem, że jest zbyt ciekawy, żeby go zostawić. God fucking damn it. No i oczywiście dostanę, no bo jak żeby ja... Drugi raz też dostanę. I trzeci jeszcze, nie? Jasne. Pow, pow, dwa serca, dzięki, to mi się przyda. Piętro wyżej. There we go. Kolejny womb. Daddy Longlegs. Nic ciężkiego jakoś bardzo. Tym bardziej z naszym Tech X pięknym. Ciekawe, na którym piętrze to Tech X źródłowo zdobyliśmy, bo to się będzie cofać. Będziemy itemy tracić. Uuu, uuu, ładnie. Czy my chcemy to wziąć? A weźmiemy, zobaczymy, co się stanie. Yeah! Tak X jak stracimy, tak stracimy sobie kiedyś, ale zawsze zostanie nam chyba nóż matki, prawda? Mam nadzieję, że w ten sposób to działa.
Pięknie. Mi to jak najbardziej pasuje. Teraz tylko szybciutko szukać wyjścia. Serce też chętnie weźmiemy, czemu by nie? Serce zawsze spoko. Łej! Spokojnie. Spokojnie. Wyjdź z kryjówki, jesteś bezpieczny. Żartowałem. Ha, ha, ha. <laughs> Kurczę, te piętra są dziwnie poukładane. Dziwnie jest szukać wyjścia właściwie. W sensie wejścia bardziej niż wyjścia. Never mind. The Fool. The Fool nam się bardziej przyda niż The Stars. Tak coś sądzę. Można nas teleportować do pokoju źródłowego, ale tutaj tego, tego nie wykorzystamy, bo jesteśmy blisko. Wykorzystamy to gdzieś indziej. Yes. Przy walce z matką to wykorzystamy na przykład, chociaż ona nie powinna być ciężka w tej, w tej konfiguracji. Był run, w którym zmierzyłem się z mamą i, i miałem, miałem fetusa, miałem tylko bomby. A to była ta czerwona matka, ta wściekła, która cały czas nawalała stopami. Pewnie gdzieś tu w kompilacji zobaczycie ten, ten fragment. Tutaj na szczęście nie będzie tego problemu. Mamy nóż matki, możemy się nawet wbić i tyle, koniec. Uuu, uuu, zabolało. Zabolało bardziej niż bym chciał. Halo, nie chcemy nic brać, nie ma sensu już. Dziwnie jest zobaczyć wyjście z pokoju podczas walki z matką, to jest dziwaczne. Co, użyjemy The Fool, nie chcę mi się z tym bawić. Hopsa, lecimy, piętro niżej, oh yeah! Jeszcze zostało kilka innych prostych. Tech X nam się za niedługo straci z tego co widzę, bo nam itemy znikają powoli. Missing page two. Zniknęły nam wszystkie kontenery serc, mogłem je wykorzystać od razu. Fucking hell. Abaddon. Wow! Teraz to możemy gadać. Przelecimy sobie nad tymi kolcami po prostu, co ja się będę. E, jesteśmy silniejsi na tym runie wracając niż byliśmy przedtem. To jest niesamowite. Hmm. Okej. Szybciutko znaleźć wyjście i do pierwszego piętra. Nasz jedyny cel. The only mission is survival.
Głębokie. Nawet jak dla mnie. Czemu rzucam takie głębokie teksty? Nie powinienem rzucać takich głębokich tekstów, to, to, nie, to nie ja. Ja nie jestem głęboki, jakkolwiek źle to brzmi. Znaczy się wiecie o co... E. E. E, o, e, e? Co w ogóle? <laughs> Nieważne. Gerdi. Myślisz, że się ciebie boję? Do you think I'm fucking scared of you? Masz rację, jestem. To możemy wziąć z czystej, po prostu, z czystego śmieszkowania. Bo i tak latanie mieliśmy od Lewiatana. Niepotrzebnie to w sumie wziąłem, totalnie, no ale... Whatever. O nie, skrzy... Przecież te skrzynki miały być oznaczone, kuźwa, które kolą. Ale chamstwo. Jeez. Zło. Nie chce mi się tu marnować czasu w takim wypadku. Wychodzę, skoro to nie jest to pomieszczenie, wychodzę tędy. Pop, moneta. Pięknie. Do sklepu możemy się przejść. Restocking shops i sobie naładujmy serc. Żeby nie było. Uuu! Kilka mi ich brakowało. Troszeczkę się przestraszyłem, że mogło mi ich brakować więcej. Nie było źle, ale było... Mm, niestabilnie. Ej! Spokojnie, robaczki. To jest, to jest, to jest powrót do przeszłości. To już nie ma, że tak powiem, co to. Wasz los jest przesądzony. Przybyłem po, po pokonaniu mega szatana. Myślicie, że... że teraz możecie przeciwstawić się mi? W sumie, jak tak pomyśleć, każdy boss w tej grze jest podobny do Isaaca. Może nie wszystko chce atakować. Może niektóre wyglądają, jakby chciały atakować, a wcale nie chcą. Są takie w sumie też przypadki. Mm, yes. The nail, yes. Tech X dalej nie straciliśmy, czyli się nie tracą itemy. Dziwaczny. Power Pill! Nie tędy droga. Gdzieś tędy.
Jakby mi to było jeszcze potrzebne. Mhm, czyli na wprost. Oczywiście przez Missing H U D nie widziałem tego. Świetnie, nie? Extra H U D, przepraszam. Extra H U D znika z naszego życia, bo nam bardziej przeszkadzał niż pomagał. Na tym etapie. Hej! Piętro wyżej. Flooded Caves opuszczamy. I teraz powinno być cellar? Cellar i basement. Uuu, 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 coś się zgliczowało. Tak sobie na niego użyjemy the nail, żeby nie było. O, straciliśmy Tech X. Teraz nie mamy Tech X, czyli takie itemy się tracą. Lump of Coal jeszcze weźmiemy. Patrzcie, jak my się nakoksiliśmy. Jesteśmy mocniejsi niż przedtem. Kurczę, to jest nietypowy run, żeby wracać do samego początku. Aż, aż dziwne uczucie to jest. Ale tu w tym Afterbirth Plus przez te voidy widać, że, że tu jest całe załamanie jakiejś czaso, czasoprzestrzeni, tak? Że jest załamanie wymiarów, cokolwiek, że wszystko się psuje. Kurczę, to musi być mój ulubiony update. Ja lubię takie glitche tego typu, że, że coś się psuje i że coś jest totalnie na odwrót, że, że tak jak widzieliśmy w tamtym, w tamtym wymiarze nowym, w Void, że to jest połączenie wszystkiego, że to jest takie... Wszystko się psuje, wszystko jest nie tak. To nie tak miało być. Uwielbiam tego typu chore gówna. I z tego, co mi się wydaje, wiesz, że to jest ostatnie piętro. Burning Basement na sam koniec! Moja ulubiona piwnica. Płonąca. Aż sobie weźmiemy to. Pop, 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 pop. Pozamiatany. Na sam koniec epicka muzyka z Burning Basement, aż sobie podgłośnie, bo ją uwielbiam. Mój ulubiony basement zdecydowanie. Jest ciężki, ale jest dobry. Muzyka jest dobra, klimat jest dobry, grafika mi się podoba, te, te płonące wizualne efekty. Uwielbiam. A, serca nie mamy co zbierać. I nasze trophy jest. Pięknie.
Lazarus bleeds more, czyli teraz Lazarus po dostaniu obrażeń yy, krwawi więcej? Dziwne osiągnięcie do odblokowania, ale jednak jest. Dobrze, więc cóż, została nam masa tych challenge'y. Myślę, że będę na live'ach, za zacznę, że tak powiem, streamy robić w najbliższym czasie. Yy, albo pewnie już będą, na, jak na chwilę obecną, jak to oglądacie. I będę robił challenge po kolei, żeby wszystko poodblokowywać zamiast na odcinkach, bo mam dużo zaległych challenge'y, a nie chcę ich za nimi zawalać kanału. Można, że potem poprzerzucam jakieś ciekawsze. Yy, tymczasem zajmiemy się w filmach challenge'ami z Afterbirth Plus, które dobrze są fajnie yy, oznaczone. Także to by było na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie, tak jak zawsze trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach i odcinkach, cokolwiek. Na razie!